A tutaj Murray z Głębin. To jest jeden z bossów. Raczej let's playe widziałam, więc wiem, co czeka praktycznie w całej grze, jakbym miała. O, tutaj trochę popływamy. Chwila. Tutaj trzeba mieć odpowiedni moment. Da, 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 la, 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 la. Ale posłuchajcie po prostu tej muzyczki. Ona jest po prostu tak relaksująca, tak piękna. Trochę głośniej puszczę. Oj, chyba trochę za głośno. O, tak. Posłuchajcie sobie po prostu. I rozkoszujcie się nią. O, monetka. Zaraz ją załatwimy sobie. No tylko spróbuj mnie skusić, bo meduz nie da się zabić. Przynajmniej nie w tym poziomie. Chwilę, jeszcze może posłuchajmy sobie muzyczki. Troszkę. Jej, kółeczka. To jest też bajer. Jak ten ukwiał się chowa, jak przepływamy koło niego. No tak super, to tak... I już. Chowa się i wyłania. Chowa się i wyłania. Dobra, dosyć już tego słuchania muzyczki. Zabieramy się za tę monetkę. No daj. To będzie też bardzo fajny etap. O! Nie lubię tej ciszy. Przytrzymaj, aby pływać szybciej. Co się dzieje? O nie, znowu te węgorze! O! Płyń, Rayman, płyń o swoje życie! O, lumsy, lumsy, dawać mi te lumsy. Ale chcę żyć, ja chcę żyć, ja chcę żyć! Szybko, Rayman, szybko!
O, monetka! Szybko, Rayman! Bieg! Znaczy płyń, płyń o swoje życie! Płyń, płyń! Pieprzę tego innego lumsa! Ja chcę żyć! O, to też cicho? Ło! Nie! No to jeszcze może tę pokazówkę sobie obejrzymy. Może troszeczkę... O! Będzie tak może lepiej widać. Ach, to mój ekran to normalnie mnie dobija. Bo jeszcze mam ten stary, ten szeroki ekran. No to już troszeczkę wkurza. No to jest ten poziom, co akurat żeśmy robili. To jest poziom z Mystical Peak. Taki górski poziom, typowo górski. O, tu widzicie, to jest ten Globox Rayman. <laughs> Bam. To jest koop czteroosobowy. Muddy Clouds. To jest też bardzo trudne poziomy są, bardzo trudne. To jest yy, Mystical Peak, Gomenland. Lodowa wersja Gomenland. Niektórzy może już widzieli to. O, tu jest ta gorąca wersja, którą żeśmy już praktycznie grali. A to jest The Land of the Living Dead. Najgorszy ze wszystkich poziomów. A tu Big Mama. Rayman Origins. Dobra. Koniec imprezy. I to by było na tyle z dema. Bo tutaj to jest ten, ten filmik, który żeśmy widzieli. No to komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce.